Koktajl Bar.
Słuchajcie, to coś dla nas. Kolejny jacht zniknął bez śladu. Szeryf i Straż Przybrzeżna nic nie wiedzą o tajemniczym zdarzeniu.
Rybak Shark, mieszkaniec Starego Kutra, twierdzi, że jacht został porwany przez ducha kapitana Cutlera.
Duch?
Duch?
Myślicie, że to jego widzieliśmy wczoraj wieczorem?
Nie wiem, ale może rybak Shark miałby coś więcej do powiedzenia w tej sprawie.
No to odwiedźmy go dziś w nocy.
Jasne, widziałem go tak, jak was tu widzę. Świecący duch wynurzył się z morza we mgle. Niedługo potem zniknął ten jacht.
Ale dlaczego myśli pan, że to był duch kapitana Cutlera?
Bo tej nocy była taka sama mgła jak wtedy, gdy jego łajba rozbiła się o skały. Zderzyła się z jednym z tych wymuskanych jachtów z nadbrzeżnej przystani i w ciągu paru minut poszła na dno. A kiedy stary Cutler pogrążył się w morzu, krzyczał, że jeszcze tu wróci.
I dlatego teraz porywa inne jachty. Po prostu chce się zemścić.
Tak.
Słuchajcie, to Scooby!
Szybko!
Ojej, patrzcie! To ten duch!
To nie żaden duch, tylko Scooby-Doo.
Widzę, że wasz kundel znalazł mój stary podwodny skafander.
Więc pan nurkuje.
A jakże? Jeśli chcecie się jeszcze czegoś dowiedzieć o Cutlerze, idźcie pogadać z jego żoną. Mieszka w starej latarni.
Co myślicie o tym Sharku? On mi się wcale nie podoba.
Mnie też nie.
Tak, wygląda jak stara czarownica. <laughs>
Słuchajcie, Dafne i ja zostaniemy tutaj i będziemy go obserwować. A wy idźcie do latarni porozmawiać z panią Cutler.
Do latarni?
Tak, właśnie tam.